No, jestem w Bocianówce. Mamy godzinę, którą? 7:37. O, tam pieszczoszek sobie siedzi. Tutaj je Bolek, Jacuś i chyba Piszczałka. Tutaj jest Bambusia, a tutaj je Pysia Pusia. Dałem jej saszetkę. Także kiciulka je. No kicie, czemu nie jecie? No to tak by, kochani, wyglądało z Pysią Pusią. Kociarze całego świata, łączcie się. Tak nam dopomóż Bóg. No, puszki mi się kończą. Tutaj jest o kilkanaście puszek. Także będzie po nowym roku krucho. No jedźcie, kicie.